W zasadzie po tej operacji prawie śladu nie zostało. Tutaj mam jedną większą bliznę po wstawieniu pobocznego, bocznego więzadła. Tędy przewiercano mi kości, żeby wstawić wszystkie materiały do środka, więzadło krzyżowe przednie, żeby wstawić. Tutaj mała bliznka, tutaj, tutaj, a otworów wyjściowych po operacji w ogóle nie widać. 7 blizn, 7 materiałów, a tylko 2 niewielkie ślady. W lutym tego roku miałam bardzo pechowy wypadek. Jeździłam w czasie wolnym we Włoszech na nartach zjazdowych. Niestety zdarzyło się tak, że dostałam wadliwy sprzęt z wypożyczalni. Już na pierwszym zjeździe czułam, że jedna narta, prawa krawędź prawej narty nie trzyma w ogóle śniegu.
W czasie tego urazu doszło do całkowitego zerwania więzadła krzyżowego przedniego. Niestety, bo więzadło krzyżowe przednie samo w sobie nie jest dużym problemem, jeżeli chodzi o szybkość i o pośpiech rekonstrukcji. Natomiast niestety miała jeszcze masywnie uszkodzone więzadło poboczne piszczelowe i zerwane całkowicie. Ono się słabo goi. I uszkodzony róg tylny łąkotki bocznej, nazywa się to tak zwane uszkodzenie awulsyjne, czyli tą łąkotkę całkowicie oderwała.
Przy trochę większej prędkości okazało się, że nad tą nartą nie dało się zapanować. Narta nie dość, że mi uciekła, jedna na drugą najechała, to okazało się, że sprzęt był źle wyregulowany.
Sprawę komplikuje fakt, że im więcej obrażeń w takim świeżo uszkodzonym kolanie, tym kolano mniej przewidywalnie się zachowuje. Ma stan zapalny, ma wysięki, ma obrzęki. Kolano doznało dużego urazu, kolano próbuje się leczyć i goić i ono na naszą operację nakłada swój stan zapalny i swoje próby procesów naprawczych. I czasem robi się to nieprzewidywalne.
Lewa narta mi została w śniegu, ja poleciałam do przodu. Jak wstałam, myślałam, że nic mi nie jest, tylko wtedy się okazało, że tak jak są najgorsze filmiki na YouTubie o wypadkach, że noga ci się składa w przeciwnym kierunku kolano, to właśnie tak mi się stało.
To jest więzadło krzyżowe przednie, to jest jedna ze struktur, która była u niej rekonstruowana. To jest widok tego więzadła po rekonstrukcji. Tutaj będziemy widzieli technikę może nie tyle rekonstrukcji, co wzmocnienia więzadła pobocznego piszczelowego. Nazywamy to internal bracing. Jest to technika tak zwanego wewnętrznego szynowania czy wewnętrznego ortezowania. Tu jest implant w kości piszczelowej, tu jest implant w kości udowej. To są miejsca tak zwanego anatomicznego przyczepu więzadła, czyli ono się tu naprawdę przyczepia i my zakładamy taki specjalny szew, taką taśmę, która wzmacnia to więzadło, czyli w okresie ruchu to więzadło nie jest szarpane. Tak, to jest syntetyczne. Tu są kikuty i całkowicie zerwane więzadło krzyżowe przednie, to jest ten obszar. I tak jak my to mówimy, całkowicie rozerwane lub wybuchnięte więzadło poboczne piszczelowe. Tutaj ten miszmasz, który widać, ta dziura, to jest właśnie urwane więzadło poboczne piszczelowe.
Nauczyłam się wchodzić po schodach. Ze schodzeniem po schodach trwało dużo dłużej, bo to wbrew pozorom jest dużo trudniejsza czynność. Jeszcze mówię, jeszcze praktycznie 2 miesiące temu schodząc po schodach trzymałam się poręczy, bo dla kolana, który jest bardzo skomplikowanym stawem, są to ruchy naprawdę złożone.
Zdrowy człowiek nie zdaje sobie sprawy, <laughs> jaki ma skarb, czyli pełny sprawność. Ja teraz to wiem, mówię, mega doceniam, mega jest mi dobrze z taką świadomością jakby powypadkową, którą uzyskałam, jaki mam skarb. Mówię, człowiek żyje teraz świadomie i mocniej, pełniej i naprawdę, kurczę, docenia, że zdrowie to jest wszystko, co masz, a reszta jest wartością dodaną. Wioślarstwo to jest moja największa pasja. Zaczęłam uprawiać ten sport mając 13 lat. W kadrze jestem do dnia dzisiejszego. Regularnie zdobywam medale Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, Pucharów Świata. Robię to, co kocham, więc jak mówię, ja nigdy nie wstaję do pracy, po prostu rano dzwoni budzik, banan na twarzy, bo idę robić to co, kurczę, niesie mi szczęście. Pierwszy medal, jaki zdobyłam, to był medal Mistrzostw Polski Młodzików. No, dla dzieciaka takie regaty, takie przeżycia, no, to jest coś, co tworzy charakter i największe emocje. Takie to są wyraziste wspomnienia. Pamiętam, że się cieszyłyśmy jak głupie, no, byłyśmy przeszczęśliwe, to nakręcało nas do roboty przez następne miesiące. Możecie się śmiać albo nie, ale ja w przedszkolu wiedziałam, że zostanę olimpijczykiem i dopięłam swego. To, czego jeszcze mi brakuje w mojej kolekcji, to jest medal olimpijski i to mnie codziennie nakręca, powoduje, że wstaję, budzę się z uśmiechem, że mam pełno energii, pasji. Ja jeszcze taką chciałam kropkę postawić nad i na najbliższych igrzyskach w Tokio zdobyć medal.
Moim celem jest przywrócenie takiej sprawności w stawie kolanowym, aby zawodniczka nie odczuwała żadnych deficytów. Wskaźnikiem jest dla mnie kolano prawe. Chciałbym, żeby Weronika miała taki sam zakres ruchu w kolanie lewym jak w kolanie prawym. Chciałbym, żeby kolano prawe nie dawało żadnych dolegliwości bólowych.
I żeby siła i wytrzymałość były na podobnym poziomie jak w kolanie zdrowym. To zagwarantuje jej dobre możliwości do przygotowania się na igrzyskach. Jakikolwiek deficyt będzie wytrącał ją z automatyzmów ruchowych, czyli będzie zaburzał jej technikę. Na końcowym etapie przygotowań zawodnik nie może myśleć o technice, tylko ta technika jako wzorzec ruchu musi być już zautomatyzowana, a ona będzie na to musiała nałożyć ekstremalny wysiłek. Staramy się, żeby jej koncentracja poszła w kierunku dużych obciążeń, a nie myśleniu, jak to ja mogę zgiąć te kolano. Nie mieliśmy pełnego i nadal mamy pewne deficyty w zakresie ruchu w kolanie, więc na logikę ciężko, żeby wzorzec ruchowy był symetryczny. Nie pływałem, ale myślę, że łódka nie wybacza takich błędów.
W maju pierwszy raz wsiadłam do łodzi, w czerwcu zaczęłam regularne treningi, w lipcu dostałam zgodę na powrót do kadry narodowej. Podjęłam pierwsze nieśmiałe próby wiosłowania na najwyższym światowym poziomie i wystartowałam w Pucharze Świata w Rotterdamie z nie najgorszym skutkiem. W maju będziemy mieć kwalifikacje olimpijskie, takie ostatniej szansy i chcę tam wywalczyć miejsce dla Polski, miejsce dla naszej osady na igrzyskach, a na igrzyskach obiecuję, że będą się cuda działy.